To poczekaj, pokażemy się razem na kamerze. No, tu jest mój...
Siema.
Siema.
Wiki.
Cześć, witajcie, z tej strony Wiktor. Dziś idziemy naprawiać, wymieniać klocki do garażu w moim motorze.
I tak porobić, bo mieliśmy dzwona, tak?
Tak, więc ona.
Mieliśmy tak, mamy YCFA, musimy naprawić. O, tutaj jeszcze o mieszkaniu na pewno Wam też opowiemy. Na razie wynajęliśmy sobie na pół roku mieszkanie w Hiszpanii z garażem. Zobacz, proszę. Nie, chodźmy tędy. Przez pół roku chcemy sobie pomieszkać w mieszkaniu. Następne pół roku chcemy wynająć jeszcze dom i zdecydować, co będziemy sobie tu kupować. Czy mieszkanie, czy dom. Tu jesteśmy 50 metrów od morza, druga linia brzegowa. Teraz mamy basen. Idziesz pokazać basen?
No.
Tutaj jakieś remonty. O, takie mamy typowo hiszpańskie.
Tam będzie odcinek dwójki.
Pewnie, że będzie.
No to
O, uważaj. O, tak wygląda nasz...
wpadajcie znów na kanał, bo pewnie będzie odcinek Dudki. Jak będzie.
Tam pani chyba sprząta basenik. Tak wygląda.
I będzie odcinek Dudki, ale nie będziemy jeździć po basenie, tylko po troszkę
Pływać, tak? Łódką elektryczną. Ja sobie muszę motor, chodźcie.
łódką elektryczną na...
O, to już uważamy. Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo dobrze, dziękujemy.
<laughs> O, także jak widzicie, dużo Polaków.
Jezu,
Dalej, mała!
Czekaj! Czekaj! Ej, pani.
Ale to musimy teraz ten. Czekaj.
Jak to się drze!
Co?
Jak to się drze!
Bo w garażu. <laughs> Koniec przejazdu.
O!
Dobra, masz, Wiki.
Trzymaj. Albo Wikiemu daj, a my otworzymy.
Ja będę jechał w ciemności.
Pokaż jak to... Wszystko jest naładowana.
A, trzeba naładować. Więc tak, mamy tutaj co? Mamy tutaj sobie garaż. Przyjechaliśmy taką przyczepą na treningi. Weź ten.
Przyczepką chyba.
Przyczepą.
Przyczepą.
No. Co tam jest w środku?
Musimy od razu pakować się na...
No to
Tam jest owal.
My musimy od razu się pakować na jutro na trening, nie?
No nie, bo ja muszę zawieźć do tego, do spawania. Mamy problem. O, co mogę wam powiedzieć? YCF w tamtym sezonie płaciliśmy... No, nie odbijaj, synu. Płaciliśmy cały czas za serwis motocykla. W tym sezonie ten YCF ma przejechane teraz, słuchajcie, już wam pokażę, który ten YCF tu jest.
jeszcze na nowym silniku.
To jest jeden silnik, tak. 80 motogodzin i nic się z nim, Wiktor jeździł, wygrał mistrza Polski na nim, nic się, puchar na tym silniku i dosłownie nic nie zmienialiśmy.
Olej.
Oprócz oleju. Olej zmieniamy co 5
Opony, raz klamkę, raz kierownicę.
No tak, no i standardowe jak się wywróci, to ten.
Nie, no. Tylko klamkę, dwie klamki oleję.
Dokładnie. A teraz mamy problem, synu, tak, bo miałeś na treningu dzwona i niestety się nam pojawił.
Ale opona mi poszła też, nie?
No to nie była wina Wiktora, ale nie wiem dlaczego dętka nam puściła, po prostu z przodu i stracił, zmieniłem chyba z Natalią, zmienialiśmy we dwóch.
Przy takiej prędkości jeszcze na prostej.
Tak?
Jak skręcałem to tak, no bo tam można mieć cały czas full gas na tej prostej, a tam mi pękła opona.
Mhm.
I ja już tak, tak mi leciało, już wiedziałem, że opanowałem, już tak trochę skręcałem i nagle mnie tak wyrzuciło.
No i niestety, tak,
Jakby haj, haj, tylko że na przedniej oponie.
na przodzie. I niestety set jak się składał, przebił nam tutaj aluminium, jest dziura, z której nam cieknie olej, ale jutro jestem, już znalazłem tu spawacza, to nam postaram się, żeby nam pospawał, a my teraz musimy założyć przednią oponę i klocki przednią i spakować się
Spakować się na jutro.
I potem idziemy na spacer.
na jutro na trening. Tak, i idziemy na spacer, dokładnie.
A to będzie osobny ten odcinek?
Także zaraz, co? Tak, będzie odcinek, no.
Ale osobny czy nie?
Nie, łącznie raz.
Nie, połączymy wszystko.
Okej. No to oglądajcie do końca.
Dokładnie. Czekaj. Tak więc, odkręciłem, zmieniamy przednie koło, odkręciłem hamulec.
No gdzie jest piłka?
Tu mamy, zmieniliśmy oponę, bo nie wiemy, czy ta opona po prostu nam szczeliła na ostatnim treningu, czy dętka. Znaczy dętka na pewno, ale już dla wszelkiego spokoju zmieniamy też oponę. Tylko teraz tak, Wiki, ty mi będziesz musiał...
Już.
Uważaj tylko na kamerkę.
Ej, mamy rolki.
W którą stronę?
Kiedy idziemy na rolki? Wiki, idziemy jutro na rolki?
No jest ustawione.
Ile?
Jeszcze.
Dobra.
Oj, sorry, sorry. Mogę do maksa?
Nie tak z czuciem trzeba. No tak, tak z czuciem. Nie do maksa, ale żeby mocno cisnął.
No już nie da się.
Dobra, okej.
Nie da się już.
Spoko. Ja założę teraz hamulec. Pamiętajmy jeszcze, żebyśmy ciśnienie ten. Dokręć sobie hamulec.
Okej. Do maksa teraz?
Tak.
Okej. Chyba prawie już.
Dobra. Ja posprawdzam teraz po tobie.
Nie, jeszcze taka.
Dobra.
Jeszcze dużo.
Też z czuciem.
Dobra, tylko mieszamy, tak?
Idź naciśnij teraz hamulec.
Dlaczego tak hamuje?
Dobra. Puść, jeszcze naciśnij. Ok. Dobra.
Tak, dlaczego hamuje opona tam?
Ja tu posprawdzam.
Tak jak wiesz, byliśmy w jakiejś chyba.
Ładnie się kręci. Ok, jeszcze raz sprawdzę dla świętego swojego spokoju, czy jest to wszystko dobrze. Ok. Ładnie się kręci. O.
Są. Są.
Hamulec trzeba sprawdzić, zawsze sprawdzam, czy jest wszystko ok. No, żebyś się nie gwalił, nie? Dobra, teraz jeszcze ciśnienie.
Ty?
I ustawisz sobie na 1,5 bara. No.
Tu? Taka.
Czekaj. No, czekaj. O, no, puszczaj przyciskiem. No, no, spuszczaj.
Gdzie tu?
Na 1,5. Gdzie jest 1,5.
1.5.
Tu.
A, dobra.
No, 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 puszczaj, puszczaj i tak sprawdzaj właśnie, no. Tu jest dużo, to jeszcze spuszczaj, śmiało.
A, dobra.
Puść, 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 czekaj. No bo już jest. No spuszczaj, spuszczaj. Dobra, no jeszcze spuszczaj. Mhm. Jak puści, ma być 1,5. Jak puścisz. 2. Dobra. No, no.
Dobra. Dobra.
Okej.
No, jeszcze troszkę.
Tak?
Dobra.
Tyle?
Tyle, tak. To mamy, ale z tyłu musimy, bo mi się wydaje, że z tyłu mało. Trzeba wentyl zatkać.
No to cześć! Dzisiaj jesteśmy już na spacerze jesteśmy.
Zrobiliśmy w motorze wszystko.
Zrobiliśmy wszystko przy motorze, ale nie było nagrane, dlatego że nam bateria padły, bo nie zdążyliśmy podładować wczoraj, bo wczoraj też nagrywaliśmy odcinki. Już robimy takie trochę daily, ale wiecie, że dziś nagrywam i nie, że wczoraj, tylko... Dobra, no to dzisiaj jeszcze będzie kolejny odcinek nagrywany z FIFA 18. Albo w jednym zrobimy, nie wiem, ale zobaczymy. I teraz idziemy na spacer. Tata tutaj pomaga i wiecie co? Biorę moją łódkę. Biorę moją łódkę, bo w basenie niestety pływałem ją, ale nie wolno pływać. Już nas taka pani o to upomniła, to będziemy się przestrzegać i idziemy teraz na coś lepszego. Na fontannę. Nad morze, jak no jest ciepła woda, ale nie chcemy iść teraz, ale w lato, jak będzie jeszcze bardziej cieplejsza, to weźmiemy ją nad morze, bo wtedy ona będzie po falach, a jak ją zabierze, to
Czego nie masz?
raz.
Jakich prac? Jutro masz trening, synu.
No właśnie, to nie mogę się przed nim zmęczyć lekcjami.
I szkołę. Aha, aha. To lekcjami akurat możesz się zmęczyć. No. <laughs> No i co to masz, powiedz mi, synu?
No motorówkę dostałem od taty.
<laughs>
Tak po prostu.
Bo byłeś grzeczny, tak? Jak anioł.
Nie wiem kiedy.
Mama jest bardzo niegrzeczna ostatnio, powiem wam tyle.
<laughs>
Nie ciepło.
Tak.
Dobra, tata, chodź, nad morze idziemy.
Ale tu jest pięknie.
No.
Tata wiedział zawsze, synu, że jest pół Hiszpanem.
Tak. A mama Hiszpanką.
<laughs>
Tak. Uwaga!
Nagram cię.
Nie umiem!
<laughs> No. Chodź, synu, znajdziemy sobie jakąś restaurację, rodzice muszą się wychillować.
Łapią!
<laughs> Także tyle. Jutro trening od 17:30 do 21:00. Jak dryfujesz?
Poczekaj, musi w inną stronę. Trzeba ją zawrócić. I patrz.